Dzień dobry. Powiedz dzień dobry.
Dzień dobry.
Nadajemy z EDC kanciapy. Long wallet, albo biker's wallet, albo motocyklowy portfel. Se robię, bo się wszyscy śmieją, że szewc bez butów chodzi. Se zrobiłem, o. Se zrobiłem ostatnio pas na zipkę, tula, latarkę i krzesiwo. Stoi tu, bo dzisiaj mam organizer. A dzisiaj long wallet zdobiony. Postaram się, żeby to był krótki i dynamiczny film. Oczywiście pewnie to nie wyjdzie. Zaczynam. Mam kawałek skóry, to jucht wołowy, 3 mm, bo chcę, żeby portfel był mega mocny i żeby później go dostał mój syn, jak już ja będę stary i nie będę miał pieniędzy, bo będę na emeryturze. To po co mi wallet? <laughs> Wyciąłem sobie z szablonu, zrobiłem sobie szablon, wyciąłem sobie z szablonu front, dlatego że resztę później też będę wycinał, zresztą zobaczycie. Co zrobiłem? Zaokrągliłem tylko rogi i ściąłem edge bevelerem, żeby się później lepiej przypalało. Jak zaokrągliłem rogi, pokażę Wam magiczny przyrząd, którego używam do zaokrąglania rogów. 2 złote polskie. Wystarczy przyłożyć i obciachać naokoło. Prosta sprawa, proste rozwiązania są zawsze najlepsze. Wyciskamy puncę, przerysowujemy wzór i będziemy tłoczyć. A najpierw, zanim jeszcze będziemy tłoczyć, to będziemy odrysowywać i wycinać. Swivel knife, czyli nóż obrotowy. Oszczałka ze sklejki naklejoną skórą i wysmarowaną pastą polerską. I jedziemy.
Hey, I'm country, backwoods and hungry. I spend every Sunday just living good. Might do a little fishing, a little hunting on the weekend. With a bow I'll be sneaking back in the woods. A little bit crazy, every now and then maybe. Like to kick off my boots and get lazy, but I'm living good, yeah. Hey, I'm living good. Just a redneck Robin Hood. Hey, I'm living good.
Wygląda na to, że skończyłem nacinać. Teraz bierzemy edge bevelera i pukamy. Bierzemy edge bevelera.
Less than a mile or so to the end of the dirt road.
Moczymy.
There's a place us country folk go to have a good time, yeah.
I pukamy. I włączę kamerę za 6 godzin, jak skończę.
Locking hubs on a mud tire, jumping rabbits through the barbed wire, by the moonshine still. Down by the river bend, living life like it should have been, praying these days won't ever end.
Doszedłem do gały, czyli do oczodołu. Biorę sobie to, o. Nie wiem, czy widać. O, to się nazywa Pear Shader. W kształcie łezki, tylko że bardzo malutki i prosty. O. I wbijam oczodół.
Back in the woods.
Wygląda na to, że pukanie można uznać za zakończone.
Back in the woods.
Będziemy malować.
Back in the woods. Yeah. Yeah, yeah. Oh, way on back up in the woods. Y'all look out now.
Mam środek. Przy krawędzie sobie objadę, żeby nic nie przypalić. Pyk. Pofarbuję na czarno i będę szył. Przypalam krawędzie. Od góry, tam gdzie będzie ten. Gdzie będą wkładane dokumenty i karty. Specjalnie go tak nie mazałem na równiutko, bo chcę, żeby był taki trochę z wyglądu zajechany, więc zresztą po wosku i tak się wygładzi ten kolor, więc spoko. I co? Przypalam krawędzie, sklejam i szyję. Chciałem, żeby portfel był zapinany, więc wewnętrzne strony, te mniejsze, walniemy za trzaski. Będzie można go zapiąć. Po prostu.
Bring back them good old days I used to know. Must have been In the water and that old sawmill creek. Baptized in the holler, I got down on my knees.
Zaznaczam dziurki i szyję.
Old man Whiskey told me a story about them good old days and all of his glory. Bound by the bottle, he gave up everything. Hit rock bottom, heard them angels sing. Clear blue water, take me home. Soggy bottom bayou boys, play me a song. Clear blue water, take me home.
Zszyte są środki ramek, zatrzaski zabite, teraz skleję całość.
Bring back them good old days I used to know.
Sorki, że z ręki, ale bateria się rozładowała, musiałem ją podłączyć do kabla, bo to wszystko trochę trwa.
Old man whiskey sure had a hold on me.
Więc teraz sklejam całość, szyję całość i zaraz będzie efekt końcowy.
Clear blue water,
Jedna połówka zszyta, szew sklepany. Zawsze sobie sklepuję szew po szyciu, żeby się dziurki lekko zasklepiły.
take me home.
Poza tym lubię sobie poklepać skórę po szyciu. Cicho. <laughs> Została druga część. Później jeszcze muszę ściąć rogi i wykończyć, czyli przeszlifować wszystko ładnie krawędzie. I później pewnie zrobię jakąś fotkę może, czy coś pokażemy. Ale o, zapinki są, więc będzie się trzymał w kupie, bo jest naprawdę mega gruba. I sztywna, i pancerna. Kasia ma gruźlicę, spoko. No, także szyję i ten. Kamera na kablu, więc nie będzie zszycia, bo nie mam trzeciej ręki. Tak więc, drodzy Państwo, tak wygląda po szyciu i po sklepaniu szwów. Proszę bardzo, pyk. Pyk, przypalone. Grzesiek nie sap. Zapina się. Zapina się, tak wygląda po zapięciu. Tak. <laughs> O, tak wygląda. Teraz jeszcze tylko go tak. Rogi zetniemy, bo strona wewnętrzna jest specjalnie zostawiona na ostro, żeby później sobie dopasować do strony zewnętrznej. Jeszcze sklepię od zewnątrz szwy. Tutaj jest czacha, którą będę dumnie nosił w kieszeni. Podoba mi się, kurczę, ten wzór fajny jest. Tylko jeszcze będzie zawoskowana. Z tyłu jest oczywiście nasze logo. Piękne, takie cacy, cacy logo. Dobra. Zaklepuję. A, jeszcze zrobimy tutaj ten. Zrobię dziurkę, żeby można było przypiąć karabinek. I sobie zrobię szlufkę, żeby można było zapiąć łańcuszek na pasek ze skórki też. I bajka. Mi się strasznie podoba w ogóle i strasznie mi się podobają te bikers wallety, dlatego postanowiłem sobie taki zrobić. Poza tym chcieliśmy przetestować, jak to jest.
Więc nie no, handmade. Przycinam, przypalam krawędzie, woskuję i później na końcu wrzucę filmiku fotki gotowego, jak już będzie z oczkiem. Oczko będzie gdzieś tu, tak z pół centymetra od krawędzi zrobię, żeby każdy karabinek można było fajnie zapiąć. O. I pozdrawiamy. Lubicie filmy ze skórą? Mówiliście, że o, Marek, baw się skórą znowu na filmie, bo tam już dawno nic nie było. To Mata. Mata Biker's Wallet. Robimy na zamówienie, oczywiście można zamówić, pisząc na kontakt@edcdope.com albo u nas na Facebooku, albo gdzie tam chcecie. O. Pozdrawiam. Kamerka się naładowała. Oczko nabiłem. O. Oczko piątka. Stary mosiądz, bo akurat takie miałem. Łańcuszek przyczepiłem od Wicka, no tu powinien być grubszy, bo ten wygląda trochę tęczowo. Ale zapomniałem o szlufeczce, więc jeszcze na szybko szlufeczka do przyczepienia na pasek. 30 mm pasek, złożę go na pół, jeszcze też ten. Obciacham krawędzie, złożę go na pół, przeszyję i też jeszcze zobaczycie, o. To taki ten bonus po pozdrowieniach i po zakończeniu filmu, bo zamuliłem i zapomniałem.
Drop the tailgates down, people gather round, let's party.